Zapraszam na analizę sektorową i dzisiaj spojrzymy na WIG spożywczy. Na początek może sam indeks. Jesteśmy na pewno, o co się rzuca w oczy, no to te dynamiczne zejście, które jednak w mojej ocenie trochę zakłamuje rzeczywistość na tym indeksie sektorowym. Zaraz pokażę dlaczego, ale patrząc na same poziomy na tym indeksie, po wyłamaniu nawet 4000 punktów i niższych poziomów zeszliśmy nawet do okrągłych 2000 punktów. Ogromny, ogromny spadek, ale no wydaje się, że powoli odbijamy. Odbiliśmy już do poziomu, który mogliśmy obserwować na indeksie w 2020 roku przez no, kilka miesięcy. No i takim teraz najbliższym poziomem, do którego prawdopodobnie będziemy zmierzać, będą to okolice 3500 punktów. No i myślę, że z czasem ten cały spadek zostanie odrobiony. Ta luka, która tutaj powstała, ona nie jest duża, ale jednak przydałoby się ją, myślę, domknąć. No i takie odbicie prawdopodobnie będziemy obserwować do tego poziomu 3600-700 punktów. Dlaczego powiedziałem, że według mnie ten wykres jest dość zakłamany? Spójrzmy na to zestawienie. Mamy tutaj WIG spożywczy oraz trzy jego największe składowe, KERNEL, WAWEL oraz AMBRę. No i teraz proszę spojrzeć na tą pomarańczową linię. To są notowania Kernela i to one decydowały o tym gwałtownym spadku na indeksie, ze względu na to, że spółka ma największy w nim udział. Tutaj mamy niebieską linię, to jest WAWEL i tą taką żółtawą to jest AMBRA. Jak widzimy, te dwie spółki podążały no mniej więcej na poziomach, szczególnie AMBRA, na poziomach no, odwrotnie do tego, jak zareagował cały indeks. To KERNEL jest tym głównym, że tak to nazwę, winowajcą tego spadku. Przejdźmy teraz do analizy trzech największych składowych. Zaczniemy właśnie od Kernela. Dzisiaj kolejna sesja dość dynamicznych wzrostów, dobra postawa.
No i powiem tak, z punktu widzenia takiego technicznego, biorąc pod uwagę normalne warunki rynkowe, normalną sytuację, powiedziałbym, że jak najbardziej będziemy domykać tą lukę. No i w ogóle świetna okazja do zakupów spółki, bo byliśmy na poziomie poniżej 20 zł. Powstała nam duża luka od tych poziomów, które obserwowaliśmy jeszcze kilka tygodni temu. Straciliśmy około 65%, ale trzeba o tym pamiętać, że KERNEL jako składowa WIG Ukraine jest spółką działającą właśnie na Ukrainie. W mojej ocenie no, mamy do czynienia ze spółką działającą na terytorium kraju objętego wojną. Ja osobiście, tak jak gdzieś nawet w jakimś komentarzu pod materiałem odpowiadałem, od stycznia tego roku osobiście nie wchodzę w żadne spółki z WIG Ukraine. Bardzo fajnie, niech ta luka tutaj zostanie domknięta. Na pewno dużo osób zarobi, już zarobiło, bo obserwujemy przecież od tego dołka prawie 80% odbicie. No i fajnie, niech walory rosną dalej, ale ja podziękuję. Tutaj decyzję każdemu oczywiście zostawiam. Każdy podejmie ją tak, jak będzie chciał. Tak jak mówię, technicznie ta luka powinna być domknięta. Tak logicznie, no to jednak zastanowiłbym się, gdybym miał inwestować w spółkę. Kolejną spółką już będzie WAWEL. Tutaj na pewno coś na pierwszy rzut oka, kiedy patrzymy na ten wykres, no to to wyłamanie tego poziomu okolic 580 zł, od tego momentu dość dynamiczne zejście z testem tego dołka nawet w okolicy 410 zł. Było to dość spore zejście, wprawdzie całe zostało już odrobione, jesteśmy już kilkanaście procent wyżej, ale trudno powiedzieć na ten moment, czy będziemy mieć do czynienia z takim ruchem bocznym, konsolidacyjnym, tak jak było to tu, przed tym wybiciem w dół, czy będziemy gdzieś powracać do tych wyższych rejonów. Ja na razie obserwowałbym walory. Gdyby ten poziom, możemy go sobie tutaj zaznaczyć, ten poziom powiedzmy 500 okrągłych złotych, taka bariera na pewno psychologiczna, została wybita górą. Jeszcze najlepiej, gdyby to było poparte jakimś większym wolumenem, no to wtedy kolejnym takim poziomem, do którego walory pewnie by zmierzały, byłyby te okolice 520 złotych. No i nic by nie stało na przeszkodzie, żeby w perspektywie gdzieś tam dłuższej, dłuższej wracać do tych poziomów, które obserwowaliśmy choćby jeszcze we wrześniu, w październiku 2021 roku. Na ten moment jednak myślę, że obserwacja to najbardziej rozsądna rzecz, jeżeli chodzi o WAWEL. Myślę, że spółka na pewno gdzieś perspektywy przed nią stojące nie są wcale takie złe, jak zresztą przed większością spółek z sektora spożywczego, ale ten poziom 500 zł myślę będzie kluczowy, choćby nawet ze względów takich psychologicznych, no bo wiadomo, okrągły poziom zawsze gdzieś tam działa. Trzecią spółką, największą składową indeksu WIG spożywczy jest AMBRA. AMBRA, no, spółka dość ciekawa, dotychczas była postrzegana przeze mnie jako taka dość stabilna, bo jeżeli byśmy sobie spojrzeli w perspektywie lat, powiedzmy ponad nawet 10, no to jeżeli zaczniemy liczyć od tego dołka z 2000, tych poziomów 2008-2009 rok, no to jednak cały czas stopniowo byliśmy wyżej i wyżej. Jeżeli ktoś wtedy zainwestował sobie w walory właśnie z taką myślą bardzo długoterminową, no to zarobił nawet 1800 prawie procent, więc no, wydaje się, że choćby ze względu na tak nawet duży wzrost w takiej perspektywie czasowej, jakaś teraz korekta na wykresie będzie możliwa i na przykład zejście tutaj, dotknięcie tego poziomu z 2007 roku, to są okolice 19 zł. A tak na wykresie aktualnie no widać, że ten trend spadkowy może zostać już zakończony i w mojej ocenie ten poziom, który był odnotowany 7 marca, był lokalnym dołkiem i od tego poziomu odbijamy. Jesteśmy aktualnie na dość ważnym też poziomie. <clears throat> Jeżeli ten poziom zostałby wybity górą, no to myślę, że walory będą zmierzać wtedy w kierunku 24,50, 25 zł. No i tam pewnie będą się utrzymywać przez dłuższy czas.
Raczej nie wydaje mi się, żebyśmy spadli niżej niż właśnie ten dołek. To były okolice okrągłych 20 zł. Tutaj to wsparcie, ta sesja 9 lipca, wtedy też byliśmy na tym poziomie, nawet jeszcze niższym. No i wydaje się, że ten poziom jednak zapracował i to odbicie obserwujemy, a poprzednio z tego poziomu odbiliśmy i po takim krótkim ruchu w okolicach między właśnie 21 a 20, powiedzmy 3 zł, obserwowaliśmy to dynamiczne wybicie na walorach, które doprowadziło do 20 prawie 7 złotych. Myślę, że tutaj też wyniki finansowe odegrają na pewno dużą rolę i kluczową w przypadku takiej spółki, ale jednak myślę, że na ten moment bardziej prawdopodobny scenariusz to próba powrotu w okolice 24-25 złotych. W tym odcinku to by było tyle. Zapraszam do pisania kolejnych indeksów, spółek do analizy w komentarzach, oceniania filmu i subskrypcji kanału. Do usłyszenia. Cześć!